Dzień dobry. Mój dzisiejszy filmik będzie odpowiedzią na pytanie jednej z widzek moich film, filmików. Otóż ta pani zadała mi pytanie, jak maskować tak zwane zmarszczki promieniste. To są te zmarszczki, które mamy najczęściej tutaj w tym miejscu. Większe mają je osoby, które palą, mniejsze te, które nie palą. Często widać je na przykład, jak robimy dzióbek do zdjęcia. O, wtedy robią się te zmarszczki. I no, w dojrzałym wieku niezbyt fajne i apetycznie wyglądają, a mało tego, jeżeli używamy nieodpowiedniej szminki, to również ta szminka wchodzi w te zmarszczki i rozchodzi się powyżej ust i poniżej i to bardzo nieładnie wygląda. Co z tym zrobić? Moim zdaniem przede wszystkim trzeba bardzo dbać o usta. Ja często je nawilżam, polecam taką e, szminkę Himalaya, bardzo dobra jest, to jest taka przezroczysta ziołowa szminka, smaruję te usta dosyć często i one wtedy są nawilżone. Następna sprawa to na pewno gimnastyka, bo nie wiem, czy wiecie, że te zmarszczki zanikają od uśmiechu. O, czyli jak najczęściej się uśmiechamy. Jeżeli często się uśmiechamy, mamy pogodną twarz, to wtedy tych zmarszczek nie widać i one się troszeczkę prostują. Natomiast co jeszcze zrobić, żeby nie były widoczne? Ja znalazłam w Inglocie taki, taki korektor, który dajemy, to jest taki zielony korektor, o zobaczcie jak on wygląda, który dajemy zazwyczaj pod podkład, który kładziemy na twarz. Natomiast dobrze jest tym korektorem posmarować sobie tutaj dodatkowo jeszcze nad wargą i wtedy jakby w te zmarszczki wejdzie ten korektor i spowoduje, że, o, że je tak złagodzi, czyli one nie będą takie tak bardzo e, źle wyglądały, dużo mniej e, będzie je widać. Także ten korektor jest bardzo dobry i go polecam. Co jeszcze jest bardzo ważne, jeżeli mamy e, tego typu zmarszczki, to ważne jest, żebyśmy nie miały również zarostu, bo niestety w dojrzałym wieku coraz więcej kobiet e, posiada zarost i nie dość, że mają takie zmarszczki właśnie brzydkie, to jeszcze do tego dochodzi, dochodzą tutaj włoski. I ja polecam taką golarkę do włosków, bardzo delikatną. Ona nie powoduje, że te włosy odrastają mocniejsze i stają się jak zarost męski, tylko delikatnie możemy mieć ją zawsze w torebce i delikatnie sobie o w ten sposób tutaj wygolić te wąsiki. Jeżeli ktoś ma na brodzie, to również na brodzie. Bardzo ładnie to wygląda i jest bardzo skuteczne, także też bardzo polecam. Co, co można zrobić jeszcze?
Ważne są też szminki, których używamy, bo jeżeli używamy szminki złej jakości, no to wtedy one rzeczywiście po pewnym czasie zaczynają wchodzić w te zmarszczki i usta nam się rozjeżdżają. W związku z tym ja polecam tego typu szminki. To są takie szminki nie do zdarcia, można powiedzieć. To jest szminka, która wygląda w ten sposób. O. I powiem Wam, jak, że jak się posmaruje nią usta, to nawet jak jemy jakiś posiłek czy pijemy, to, to ta szminka wcale nie schodzi z ust. Ja kupuję je w Inglocie, tak wygląda ta szminka, nie wiem, czy tu ma jakiś numer, numer trzydzieści jeden na przykład ta. A z takich jaśniejszych, o zobaczcie, też Inglota, to jest numer trzydzieści sześć. Obie używam, obie są bardzo fajne i mam jeszcze tego typu e, taką szminkę. To jest firmy Hean, tak piszę. I tak to wygląda, tak wygląda ta szminka. Ona też jest dosyć długotrwała, chociaż te z Inglota są dużo lepsze jednak. Co można jeszcze zrobić? Wiadomo, że nam się te usta rozmywają w dojrzałym wieku. W związku z tym ważne jest, aby ograniczyć jakby to rozmywanie i musimy stosować konturówkę. Pokażę Wam, jak ja stosuję konturówkę. Otóż w ten sposób, troszeczkę tutaj na czubku ust ją wyprowadzam poza linię ust, troszeczkę, nie za dużo, bo to wcale nie apetycznie wygląda, jak zrobimy za dużo. Ja myślę, że to jest milimetr, najwyżej półtora milimetra. O. I szczególnie tutaj w tym miejscu, w tym miejscu robimy wyżej, natomiast tu dalej schodzimy niżej i podobnie tu na dole też przejeżdżamy konturówką, żeby nam ograniczyć, ograniczyć to wypływanie, że tak powiem, szminki. Zobaczcie z bliska. W ten sposób zrobiłam, położyłam konturówkę i teraz dopiero wewnątrz kładziemy szminkę. O, dokładnie, dokładnie i równo ją kładziemy, żeby nam się nie wałkowała.
I również ta konturówka, która została położona wcześniej, ogranicza, zobaczcie, to, że ta szminka wychodzi wyżej. I muszę Wam powiedzieć, że ta szminka również to jest szminka Mary Kay, firmy Mary Kay. I to jest e, bardzo źle widoczny numer niestety, ale chyba T D sześćdziesiąt sześć. E, ta szminka tej firmy też jest bardzo dobra i wielo, bardzo długo ją używam i e, też przez wiele godzin jest na moich ustach i nigdy nie zdarzyło się jeszcze, żeby e, ta szminka weszła mi właśnie w te zmarszczki promieniste. Także kochani, zacznijmy od ćwiczeń, a najlepszym ćwiczeniem na zniwelowanie tych zmarszczek jest uśmiech. Także uśmiechajmy się często, malujmy usta dobrymi szminkami, a wtedy nie będziemy miały takich problemów. Dzisiaj to na tyle. Cześć, trzymajcie się, pa!